Popiół spadał powoli, jak śnieg w martwej zimie. Marlena Stańczyk stała w samym środku wypalonego placu, który jeszcze wczoraj był ogrodem jej dzieci. Beton pękał od gorąca, a resztki huśtawki tliły się, żarząc cichym, wściekłym światłem. W jednej dłoni trzymała zakopconą lalkę Igi, w drugiej zgnieciony kawałek metalowego autka Maxa. Oczy miała suche. Przekroczyła granicę łez kilka godzin wcześniej. Nie było alarmu. Nie było ostrzeżenia. Ksirakowie przylecieli o świcie. Bez komunikatu, bez negocjacji. Trzy krążowniki w kształcie kolców wbiły się w atmosferę i spadły na przedmieścia Krakowa, jakby nie było żadnych traktatów, żadnych układów pokojowych. Ludzie nie mieli szans. Marlena widziała nagrania przesłane przez satelitę przed zniszczeniem. Promienie termiczne zamieniały bloki w szkło, a ciała w cienie wypalone na ścianach. Ona przeżyła, bo wracała z południowej granicy, gdzie dostarczała zapasy rannym w ostatnich potyczkach. Pięć minut. Tyle różnicy. Pięć minut i mogłaby umrzeć razem z nimi. Teraz ta myśl była jak kolczasty drut opleciony wokół jej serca. Weszła do ruiny domu. Zapach spalenizny uderzył ją w twarz, ale nie cofnęła się. Na ścianach pozostały tylko czarne smugi, gdzieniegdzie strzępy tkanin i książek. W łazience lustro wciąż wisiało, pęknięte, ale całe. Spojrzała w nie i ledwie poznała własną twarz. Popiół przykleił się do jej skóry, a na policzku zasychała krew czyja. Nie pamiętała, czy to była jej. W pokoju dzieci wszystko było zniszczone. Łóżka spalone, ściany rozerwane wybuchem. Ale pod stertą gruzu znalazła fragment ramki ze zdjęciem. Jej, Adama, Igi i Maxa. Uśmiechali się, wszyscy ubrani w idiotyczne świąteczne swetry, z piernikami w rękach. Marlena uklękła i przycisnęła ramkę do piersi. Wtedy usłyszała krzyk. Nie był to dźwięk wydany przez człowieka. To ziemia krzyczała w niej. Albo coś głębiej. Coś, co przez lata wojny spało, uwięzione za maską matki i żony. Teraz to coś przebudziło się, obudziło z potężnym, bezgłośnym rykiem. Jej dłoń sięgnęła po metalowy pręt wystający z ruin. Podniosła go bez zastanowienia. Nie dlatego, że był potrzebny. Ale dlatego, że był pierwszy. Pierwszy z wielu, których użyje. Wyszła z ruin na ulicę. Wokół panowała cisza. Martwe psy. Pęknięte drogi. Resztki ludzi, którzy próbowali uciekać. Marlena szła wzdłuż drogi bez celu, aż doszła do wzgórza, skąd widziała ruiny miasta. Niegdyś pełnego świateł i życia. Teraz dym, ogień, żar. Zamknęła oczy i wyszeptała słowa, które miały stać się modlitwą i wyrokiem. Zabijali dzieci. Moje. Wasze.
Ziemi. Nie ma już pokoju. Nie ma przebaczenia. Jestem Marlena Stańczyk. I teraz ja będę waszym końcem. Ziemia nie zamilknie. Ziemia odpowie. Baza Korpusu Marsjańskiego była martwa. Jej wejście zawaliło się częściowo podczas bombardowania orbitalnego, a czujniki bezpieczeństwa wygasły wiele dni temu. Marlena przeszła przez zgliszcza bez słowa. Jej kroki odbijały się głucho od metalowych korytarzy, gdzie kiedyś pulsowało życie, światła awaryjne, ruch robotów, komunikaty rozkazów. Teraz panowała tu ciemność i cisza, przerywana tylko trzaskiem pękających rur i jękami ścian. Jej cel był jasny – terminal główny. Potrzebowała danych, kodów dostępu, listy ocalałych. Czegokolwiek, co mogłoby zamienić jej gniew w działanie. Ale kiedy weszła do hali z rdzeniem taktycznym, coś ją zatrzymało. Dźwięk. Cichy, niepewny, ale ludzki. Westchnienie. Przeciągły jęk bólu. Marlena natychmiast sięgnęła po broń. Pistolet plazmowy był uszkodzony, ale strzał mógłby jeszcze paść. Zbliżyła się powoli, stąpając po rozsypanym szkle i resztkach elektroniki. W kącie, pod zawaloną konsolą komunikacyjną, coś się poruszyło. Miażdżony stalą, przysypany przewodami i popiołem, leżał mężczyzna. Był blady jak papier. Włosy przyklejone potem do czoła, ubranie rozdarte. Na piersi widniał mikroreaktor ratunkowy, wciąż pulsujący słabym, czerwonym światłem. Marlena uklękła, przytrzymując dłoń na jego gardle. Puls był słaby, ale obecny. Zerwała pas z własnego pancerza i zaczęła usuwać fragmenty metalu. Jego ciało było połamane. Ramię wybite. Żebra złamane. Ale oddychał. Podniosła go z trudem. Był cięższy, niż się spodziewała. Zaniosła go do jednej z bocznych kapsuł ratunkowych, które cudem pozostały nienaruszone. Wnętrze rozświetliło się słabym blaskiem, gdy podłączyła zasilanie awaryjne. Podłączyła mu płyn stabilizujący i zamknęła oczy, próbując przypomnieć sobie twarz. Nie znała go z imienia. Ale ta twarz była znajoma. Tyle lat, tyle misji, tyle zapomnianych raportów i twarzy. Gdy otworzył oczy, przez sekundę panowała zupełna cisza. Spojrzał na nią, z trudem poruszając głową. Głos był chrapliwy, ledwo słyszalny. Jesteś żywa. Tak. Myślałem, że wszyscy. Nie wszyscy. Marlena podała mu wodę. Przełknął z wysiłkiem, ale nie upadł. Kim jesteś? Zapytała. Tomasz. Tomasz Wysocki. Inżynier taktyczny, dawniej oddział trzeci bazy Soulis. Znam to nazwisko, odpowiedziała po chwili. Twoje raporty czytałam. Zbyt chaotyczne, zbyt emocjonalne, zbyt ludzkie. Tak mówili generałowie. Ich nie ma. Tylko ja zostałem.
I ty. Zamilkli na chwilę. Tomasz patrzył na sufit kapsuły, jakby tam szukał odpowiedzi. Gdzie jesteśmy? Pod powierzchnią starej bazy. W ruinach. Poza ich skanerami. Na razie. A ziemia? Spalona. Rodzina. Nie żyją. Mówiła to bez drżenia w głosie. On zamilkł, ale w jego spojrzeniu pojawiło się coś więcej niż ból. Był to rodzaj pustki, którą znała. Znam to, opowiedział cicho. Mieliśmy syna. Zginął podczas ewakuacji Marsa. Moja żona odebrała sobie życie, kiedy dostała wiadomość. Spojrzała na niego uważnie. W jego oczach nie było łez. Była tylko stal, powoli zgrzytająca w głębi duszy. Więc teraz C O? Zapytał. Zemsta. To słowo zawisło między nimi, cięższe niż cisza. Potrzebuję kogoś, kto rozumie sieci ich floty. Potrzebuję narzędzi. Potrzebuję świadka. W takim razie jestem twój. Nie dla mnie, Tomaszu. Dla ziemi. Ich spojrzenia spotkały się w surowym świetle kapsuły. Tam, pośród popiołów i ruin, zaczęło się coś nowego. Nie odkupienie. Nie zbawienie. Ale przymierze. Przymierze zrodzone z bólu. Tydzień po ocaleniu Tomasza, Marlena stała na skraju lodowej doliny Kanys dziewięć. W oddali majaczyły stalowe wraki dawnych frachtowców, które spadły tu podczas pierwszego eksodusu. Wysokie klify i wieczne zamiecie czyniły to miejsce niewidocznym dla satelitów Imperium. Mroźne powietrze raniło płuca, ale właśnie tutaj, pośród śniegu i milczenia, kryło się to, czego szukała, ostatnie ślady zapomnianych wojowników. Dane, które Tomasz odzyskał z czarnej skrzynki bazy Soulis, prowadziły do starego punktu kontaktowego grupy Alfa Widmo. Formalnie dawno rozformowani, nieoficjalnie zniknęli bez śladu po upadku Zjednoczonej Floty. Marlena wiedziała, że jeśli ktoś mógłby jeszcze podnieść broń, to oni. Sygnał aktywacyjny był prymitywny, ale skuteczny. Prosty impuls zakodowany w częstotliwości, którą rozpoznawali tylko nieliczni. Nie oczekiwała odpowiedzi. Ale po trzech godzinach czekania usłyszała trzask śniegu. Pierwszy wyłonił się Łukasz Grabski. Niegdyś najskuteczniejszy snajper Rzeczpospolitej Kolonialnej, dziś przypominał raczej ducha. Pancerz miał obdarty, zarost dziki, a karabin zniszczony, lecz w jego oczach nadal płonął ten sam ogień. Spojrzał na Marlenę i skinął głową. Nie myślałem, że cię jeszcze zobaczę, major. Nie myślałam, że jeszcze zobaczę ciebie. Za nim wyszła Daria Krajewska. Krótko ostrzyżona, w czarnej masce filtracyjnej i z pasem pełnym ładunków wybuchowych. Od lat żyła jak cień, przemieszczając się z jednej strefy wojny do drugiej. Na jej ramieniu widniał stary symbol Wilków Wschodu. A jednak przyszłaś, powiedziała cicho.
Zawsze wracam po swoich. Trzeci pojawił się bez dźwięku. Wilk. Nikt nie znał jego prawdziwego imienia. Wśród kadry oficerskiej krążyły legendy, że pochodził z tajnych programów inżynierii genetycznej, gdzie stworzono żołnierzy idealnych i silnych, niemal niemych, pozbawionych strachu. Nosił maskę ze stalowymi zębami, a w dłoni trzymał fragment rozbitego pancerza ksiraków. Zatrzymał się naprzeciwko Marlini i wyciągnął dłoń. W niej zakrwawiona naszywka ze znakiem Imperium. Była pęknięta na pół. Przyjęła ją bez słowa. To było jego tak. Zeszli razem do ukrytego schronu pod powierzchnią. Tomasz zorganizował prowizoryczne centrum dowodzenia. Systemy były stare, ale działały. Kiedy ujrzał stary oddział Marlini, tylko pokręcił głową. Wyglądacie jak duchy. Duchy są tym, czego oni się boją najbardziej, odpowiedział Łukasz. Przez kolejne dni odbudowywali dawne procedury. Marlena trenowała z wilkiem w ciszy. Ich pojedynki były brutalne, surowe, ale skuteczne. Z każdą godziną odzyskiwała nie tylko siłę, lecz także instynkt, który kiedyś czynił ją legendą. Daria tworzyła nowe ładunki z dostępnych materiałów, konstruując miny plazmowe i przekaźniki zakłócające. Tomasz, mimo wciąż niedoleczonych obrażeń, rozrysowywał mapy flotylli ksiraków, analizując ich błędy w zabezpieczeniach. Łukasz zbudował wieżę obserwacyjną na urwisku. Tam w nocy patrzył w niebo, trzymając karabin na kolanach, gotowy strzelić do pierwszego statku, który przekroczy ich granice. Pewnego wieczoru Marlena i Tomasz siedzieli obok siebie, patrząc w trzaskający ogień. Wiesz, że nie wszyscy wrócimy, powiedział. Wiem. A mimo to to robisz. Bo jeśli tego nie zrobię, oni wygrają. Wygrają wszystkim. Nawet naszym milczeniem. Spojrzał na nią długo i uważnie. Czasem wydajesz się bardziej z kamienia niż z krwi. Kiedyś byłam kobietą, matką, żoną. Teraz jestem narzędziem. I zamierzam być nim do końca. Tomasz nie odpowiedział. Zamiast tego delikatnie wziął jej dłoń. Po raz pierwszy od wielu dni nie cofnęła się. W tamtej chwili, w lodowym schronie zbudowanym na ruinach nadziei, nie padły wielkie słowa. Ale coś się zmieniło. Nie była już sama. Była z legendami. A one miały powstać raz jeszcze. O świcie nad martwym lodowcem Kanys dziewięć unosiła się smuga dymu. To nie był błąd. To był sygnał. Ich pierwszy ruch. Marlena stanęła przed panelem holograficznym, śledząc trasę floty patrolowej Ksiraków, która miała przemknąć przez sektor A dziewiętnaście za niecałe sześć godzin. Tomasz, z podłączonymi do karku przewodami i rękoma trzęsącymi się od zmęczenia, kończył instalowanie złośliwego algorytmu, który miał zakłócić ich systemy sterowania. Była to mieszanka starożytnego kodu ziemskiego i nowoczesnych fragmentów języka symbiotycznego.
Nikt nie powinien był być w stanie tego uruchomić. Nikt oprócz niego. Daria przygotowała trzydzieści cztery ładunki jonowe. Zainstalowała je osobiście w wąwozie, przez który musiał przelecieć niszczyciel zwiadowczy. Wilk towarzyszył jej bez słowa, niosąc na barkach kilka ton sprzętu. Żadne z nich nie potrzebowało rozkazów. Wystarczyło jedno spojrzenie Marlini, a wiedzieli, co robić. Łukasz ustawiał pozycje strzeleckie, korzystając z zamaskowanego snajperkiego stanowiska na skalnej grani. Jego karabin miał zasięg pięciu kilometrów, ale on sam twierdził, że potrafi zobaczyć serce wroga, zanim tamten pomyśli o ucieczce. Marlena ufała mu bezgranicznie. Czas minął. Na niebie pojawiły się pierwsze punkty. Dwa myśliwce zwiadowcze. Sekundy później większy cień. Niszczyciel typu A T R pięć. Zgodnie z planem, Tomasz wszedł do ich systemu i zainfekował główną matrycę sterującą. Dla ksiraków wszystko wydawało się w normie. Do momentu, w którym systemy pokładowe zaczęły podawać sprzeczne dane. Lot stawał się niestabilny. Komunikacja rwała się. Nawigacja wariowała. Kiedy dowódca jednostki próbował wydać rozkaz odwrotu, sygnał zginął w zakłóceniach. Wtedy Marlena aktywowała ładunki. Eksplozje przecięły lodowiec jak bicze ognia. Fala uderzeniowa powaliła drzewa i zmiotła warstwę śniegu z doliny. Niszczyciel został rozpruty na wysokości kadłuba. Jego lewy silnik eksplodował, a cały statek zaczął opadać w powietrzu jak ranny ptak. Spadał z wrzaskiem metalu i dymem, aż uderzył w skałę, rozerwany na dwie części. Myśliwce zaczęły manewr ewakuacyjny, ale wtedy Łukasz strzelił. Jeden, drugi. Dwa celne trafienia w silniki napędowe. Oba myśliwce runęły w dół jak kamienie. Cisza powróciła. Krwawa, ostra, obojętna. Daria pierwszy raz od wielu miesięcy się uśmiechnęła. To działa. Naprawdę działa. Ale Marlena nie cieszyła się. Stała nieruchomo, obserwując dogasające ogniska. Nie chodziło jej o zwycięstwa. Nie o punkty. Chciała, żeby poczuli to, co ona. Tę samą stratę. Ten sam strach. Tomaszu, opowiedziała cicho. Jestem. Nadaj transmisję. W jakim zakresie? Cały sektor. Wszystkie otwarte kanały. W jego oczach zaiskrzyło zrozumienie. Nacisnął przycisk. Nadano wizję. Nieprofesjonalną, niestudyjną. Obraz był szorstki, z lekkimi zakłóceniami. W kadrze pojawiła się Marlena w pancerzu z bronią opartą o biodro, z oczyma ciemnymi jak czeluść. Za nią, niczym cienie, stali Łukasz, Daria, Wilk i Tomasz. Nie jestem wojskiem. Nie jestem politykiem. Nie jestem rzecznikiem gatunku. Jestem matką.
Zabraliście mi wszystko. I myśleliście, że to koniec. Nie doceniliście jednej rzeczy. Ludzie nie kończą się tak łatwo. Jeśli myślicie, że zniszczyliście Ziemię, to posłuchajcie uważnie. Ziemia jeszcze nie odpowiedziała. Transmisja urwała się nagle. Cały sektor zamilkł. Na chwilę. A potem rozpoczęło się szaleństwo. Sondy ksiraków zaczęły się przemieszczać. Krążowniki patrolowe zmieniały trasy. Dowództwo Imperium wysłało sygnał alarmowy do centrali. W zaledwie godzinę po emisji komunikatu cała ich uwaga była skupiona na jednym punkcie martwej planecie Canis dziewięć. Wpadli w pułapkę. I nie wiedzieli jeszcze, jak bardzo. Krążownik dowódczy Ksiraków, Emzarot, dryfował przez orbity Canis dziewięć w stanie najwyższego pogotowia. Pokład był pełen biegnących techników, dowódców, pilotów. Konsola główna pulsowała ostrzeżeniami, komunikaty nakładały się na siebie, a w centralnej wieży siedział sam arcydowódca Rzek, obserwując przekaz z zewnętrznych czujników. Na ekranie widać było zgliszcza jego własnego patrołowca, dymiące kadłuby i plamy krwi ksirackiej rozsiane po lodzie. Nie zrozumiał jeszcze, że to był dopiero początek. W tym samym czasie Marlena i jej oddział kończyli przygotowania do drugiego etapu. Tomasz, niemal nie śpiąc od dwóch dni, zainfekował łańcuch dowodzenia floty skryptem, który przekazywał fałszywe rozkazy. Część okrętów została wysłana w puste przestrzenie. Inne porzuciły ważne pozycje, goniąc za sygnałami, które nigdy nie istniały. Chaos narastał. Daria zainstalowała siatkę detonatorów w korytarzach podziemnej placówki badawczej Imperium, ukrytej na południowym biegunie planety. Była to baza, gdzie Ksirakowie eksperymentowali na ludziach. To tam przetrzymywano jeńców, dzieci, cywilów. Marlena znała jej współrzędne. I znała plan. Ale zanim uderzyli, musieli zbliżyć się do samego serca ciemności. Zimna, obojętna stal Emzarota nie pozwalała na litość. To był bastion technologii i okrucieństwa. Jeśli chcieli, by Imperium upadło, musieli dotrzeć właśnie tam. Wilk był pierwszy, który wszedł na pokład. Przemykając przez kanały serwisowe, jak cień, eliminował strażników bezgłośnie. Jednym ciosem, jednym ruchem. Marlena, Daria i Łukasz podążali jego śladem, z każdym krokiem, coraz głębiej wkraczając w centrum zła. Tomasz pozostał na orbicie w skradzionej kapsule, prowadząc transmisję w czasie rzeczywistym i zakłócając wszystkie systemy bezpieczeństwa. W pewnym momencie natrafili na salę pamięci danych. Marlena zatrzymała się. Na hologramach wyświetlały się obrazy. Setki ludzi, nagich, przerażonych, podłączonych do urządzeń, rozbieranych na części. Pośród nich widziała dzieci. Nie tylko swoje. Inne też. Dziewczynki, chłopcy. Uśmiechy, krzyki.
Potem ciemność. Nie mogła oddychać. Czuła, jak wszystko w niej się napina aż do granic wytrzymałości. Wilk zbliżył się do niej i położył dłoń na jej ramieniu. Było to jak przekaz bez słów. Ona kiwnęła głową. Potem podniosła broń i spaliła całą salę. Kontynuowali marszałek. Łukasz został w punkcie węzłowym, by zablokować ewakuację. Miał tylko trzy minuty. Ale to wystarczyło. Daria zainstalowała ładunki wokół rdzenia energetycznego. Kiedy aktywowała je zdalnie, cała dolna połowa krążownika zadrżała. Syreny zawyły. Komunikaty w języku ksirackim nakazywały ewakuację. Było już za późno. Zbliżyli się do mostka dowodzenia. Straż przed drzwiami była gotowa. Marlena nie czekała. Wysunęła się z ukrycia, kładąc ogień precyzyjnym ostrzałem. Wilk uderzył pierwszy, przeskakując barykadę, miażdżąc przeciwnika jednym uderzeniem. Daria rzuciła granat elektromagnetyczny, który ogłuszył elektronikę drzwi. Tomasz przejął zdalną kontrolę i otworzył przejście. Weszli. Na środku sali stał arcydowódca Rzek. Masywny, z trzema parami kończyn i oczami pełnymi lodu. Otoczyła go gwardia, ale Marlena nie patrzyła na nich. Tylko na niego. Ty wydałeś rozkaz. Ty podpisałeś egzekucję mojego świata. Jesteś tylko człowiekiem, warknął. Nie. Jestem echem ziemi. Wtedy rozpoczęła się walka. Strzały przecięły powietrze. Gwardia ruszyła. Wilk rzucił się w wir walki jak dzikie zwierzę. Marlena osłaniała Darię, która z precyzją chirurgiczną detonowała kolejne ładunki. Łukasz z oddali wyeliminował przeciwników z drugiej strony. A potem została tylko ona i Rzek. Starli się pośrodku sali, wrzaski i ogień za nimi. Rzek był silny, brutalny. Ale Marlena była szybka. Wściekłość dodawała jej sił. Walczyli wręcz, każde uderzenie było jak uderzenie historii o dłoń teraźniejszości. W końcu zbiła jego broń, obróciła się i wbiła nóż w jego trzeci segment kręgowy. Rzek zawył, ale nie umarł. Chwycił ją za gardło. Zaczął dusić. Wtedy Tomasz przemówił przez nadajnik. Marleno. Przesłałem waszą transmisję do całego sektora. Widzą cię. Wszyscy. Ludzie. Kolonie. Nawet planety, które myślały, że zniknęliśmy. To jest twoje imię. Twoja odpowiedź. Wtedy Marlena chwyciła nóż mocniej, odsunęła go w bok i wbiła w jego serce. Rzek osunął się na kolana. Ty jesteś końcem imperium, wyszeptał. Nie. Ja jestem początkiem ziemi. Zamarł. Zamilkł. A echo jej imienia rozeszło się po całej galaktyce.
Galaktyka zamilkła. Po śmierci arcydowódcy Żega, centrum dowodzenia Imperium Ksiraków pogrążyło się w chaosie. Flota, pozbawiona głosu rozkazującego, rozpadła się na oddzielne grupy. Jedne próbowały na ślepo atakować, inne uciekały w głęboki kosmos. Planety, które wcześniej milczały w strachu, zaczęły słać sygnały buntu. Uśpione ruchy oporu budziły się jeden po drugim, a wszystko zaczęło się od jednej transmisji. Od jednej kobiety. Marlena. Jej imię pojawiało się w szumach radiowych, na monitorach, w rozmowach. Nie jako legenda, ale jako fakt. Żywa, silna, niepokonana. Niektórzy mówili o niej szept ziemi. Inni matka ostatniego buntu. Ale dla tych, którzy znali ją naprawdę, była po prostu Marleną Stańczyk. Kobietą, która przeszła przez piekło i wyszła z niego, niosąc ogień. Po zniszczeniu Emzarota, Marlena i jej oddział ewakuowali się w ostatnich minutach, nim rdzeń statku zapadł się i eksplodował. Na pokładzie kapsuły ratunkowej, ciasnej i dusznej, przez kilkanaście godzin dryfowali w ciszy. Tomasz siedział obok niej, ledwie przytomny, a wilk, choć milczący jak zawsze, ułożył się tuż przy włazie, gotów chronić ich własnym ciałem. Kiedy zgasły awaryjne światła i zdawało się, że kapsuła stanie się ich grobowcem, nagle rozbrzmiał sygnał. Tu mówi stacja orbitalna Feniks. Odbieramy waszą pozycję. Idziemy po was. Wśród płaczu Darii i cichego westchnienia Łukasza, Marlena zamknęła oczy i po raz pierwszy od miesięcy zasnęła bez strachu. Minęły trzy miesiące. Ziemia nie była już tą samą planetą, którą znała. Krajobraz nosił blizny, miasta były zrujnowane, ale w ruinach pojawiły się pierwsze odbudowane domy. Ludzie wychodzili z ukrycia, odnawiali maszyny, łączyli się w grupy. Na ruinach dawnego Krakowa, w miejscu, gdzie kiedyś stał jej dom, zbudowano coś nowego. Pomnik. Nie z brązu, nie ze złota, ale z czarnego kamienia, gładkiego i prostego. Na nim nie było nazwisk. Tylko jedno słowo. Matka. Obok stanął plac zabaw. Mały. Skromny. Ale dzieci znów się śmiały. Iga i Max już nie wrócili, ale ich śmiech trwał w tych, którzy przeżyli. Marlena zamieszkała w jednej z odrestaurowanych kolonii nad jeziorem o przejrzystej wodzie. Tomasz był przy niej każdego dnia. Budował maszyny do oczyszczania wody, uczył dzieci, jak skręcać panele słoneczne, a wieczorami siadał z Marleną nad brzegiem i trzymał ją za rękę. Wilk zniknął. Odszedł bez słowa, jak zawsze. Ale w lasach, które otaczały dolinę, raz na jakiś czas ktoś widział cień postaci z maską. I wiedzieli, że nie są sami. Daria otworzyła szkołę. Uczyła dzieci, jak rozumieć świat, jak myśleć, jak nie powtarzać błędów przeszłości. A Łukasz, choć poraniony, prowadził drużynę zwiadowczą, która patrolowała okoliczne ruiny i eskortowała powracających z kolonii.
W pewną noc, kiedy wiatr tańczył nad wodą, a ogień trzaskał w kominku, Tomasz spojrzał na Marlenę z czułością, której wcześniej nie umiał wyrazić. Świat wrócił, powiedział cicho. Nie ten sam, odparła, ale nasz. Chciałbym, żebyś została. Już zostaję, Tomaszu. Nie mam dokąd iść. Tu jest wszystko. Objął ją. Nie potrzebowali więcej słów. A kiedy zapadł zmierzch, a niebo rozświetliły pierwsze gwiazdy, dzieci na placu zabaw patrzyły w górę i śpiewały starą, ziemską kołysankę. Pieśń o matce, która walczyła. O ogniu, który nie zgasł. I o świecie, który, choć pokiereszowany, znów nauczył się kochać. Marlena uśmiechnęła się. Cisza, która kiedyś była końcem, teraz była spokojem. I wiedziała, że choć jej dzieci nie wrócą, ich świat właśnie się odrodził. Z nadzieją. Z miłością. Z ludźmi. Koniec.